Hej, cześć, witajcie, z tej strony Skater i witam was bardzo, bardzo serdecznie w w sumie pack openingu, bo e, zbliżają się, e, znaczy zbliżyły się już totsy. Tak, mamy drużynę tygodnia, bardzo ładnie ona się prezentuje. E, Marshall, tutaj Coleman, tutaj i tutaj Lallana, tutaj David Silva, Sterling, Aguero, Suarez, y, Sturridge, Gerrard, y, Hazard. Tego pana nie znam tutaj, ale, ale co tam, nawet nie założyłem słuchawek, jest Czech, Terry i tak dalej. Nie założyłem nawet słuchawek i od razu po prostu jak y, kupiłem PaySafe'a, zapłaciłem, tak naprawdę polecam PaySafeCard, FIFA Coins, PaySafeCard, bardzo fajni, fajni ludzie, fajnie, fajnie, fajnie wymieniają PaySafe'y, ale nie o tym tutaj mówię. Mamy tutaj paczki za pięćdziesiąt tysięcy z końców, chciałem powiedzieć złotych, przepraszam. Dwie paczki. Dwie paczki kupię i dwie paczki zostały. Więc co zobaczymy w pierwszej? Uwaga, uwaga. Raz, dwa, trzy. Sprawdźmy. Uch. O Boże, pięćdziesiąt k końców już poszło. Ach, mam nadzieję, że to coś ciekawego. I co trafiamy? Courtois. Najlepszy w mojej paczce. Serio? Courtois? Takie gówno? No bo jego inaczej tego nie da nazwać. Boże, co za gówno. No Jezus, najrzadszi. Tacy, tacy rzadsi. Po prostu. Nie, nie, nie. Oni, on, on idzie na, na listę transferową. Ach, no dobra, zostało nam jeszcze pięćdziesiąt kolejnych tysięcy. Zobaczymy, co trafimy. Co trafimy? Ach, nie wiem. Ja nie patrzę, zamykam oczy. W tym momencie klikam i nie patrzę. Nie patrzę. Co to będzie? Jezu Chryste. Wy już wiecie, ja patrzę. Puyol. Kurwa, co to jest za paczka? Puyol. Diego Alves, Marchisio, Cisse. O, Hulk, bardzo ładna paczka. Hulk już mi się podoba. Eee, Maicon, Muriel, Jose Callejon i Bruno Cesar. To Hulk najlepszy z całej paczki. Jezu Chryste. Chociaż nie, przyda mi się do Brazylii. Bardzo dobrze, będę mógł ułożyć składy. No nic. Otworzymy sobie jeszcze jedną za siedem i pół ko-, znaczy, ach, Boże, siedem i pół K. Chociaż... A co mi tam?
Otworzę sobie za piętnaście koła jedną. A co? Kto bogatemu zabroni, co? Nikt. No właśnie, to jedziemy. Eee, może tutaj coś się trafi. Trzy paczuszki. Co znajdziemy? Uwaga, uwaga. A teraz patrzę, zobaczymy, co trafię. Gomez. Gomez, bardzo ładny Gomez. Stekelenburg, Green, Gomez, Walcott. No, bardzo ładnie. O, nie, gdzie? Tutaj dużo. O, architekt kończący. Mm, o, ale fajne stroje. Całe czerwone. Chyba sobie je użyję. Jasne. Jako białe tu są. Są czarne, to wezmę sobie czerwone. Zamiast białych. Okej, bardzo ładnie. Okej, no i teraz style. Spoko, to się przydadzą. I Gomez. Gomez, bardzo fajny zawodnik. Nie wiem, dlaczego ma siedem, osiemdziesiąt sześć. O, Beniuk! Bieniuk, przepraszam. Bieniuk. O Jezu, Bieniuk. <laughs> sześćdziesiąt dziewięć główek. Przypadek? Nie, nie sądzę, nie sądzę. Ach. Dobra, wszystkie do klubu idą. Poszły! Dobra, w tym odcinku to chyba tyle, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych pack openingach, pack, pack openingach, jeżeli takie będą. Na razie, cześć, siemano. Pa, pa.